Witam na moim kanale. Dziś jak co dzień wróżba codzienna. O, tutaj jakaś karta nam się odwróciła, więc teraz dobrze potasujemy karty. <clears throat> Potasowane karty to podstawa wszelkiej wróżby, żeby wszystkie ślady poprzednich wróżeń gdzieś tam zniknęły i żeby to już było takie naturalniejsze. Coś przeszło mi przed kamerą. Zdarza się lewą ręką na trzy kubki i stawiamy wróżbę codzienną. Praca, pieniądze, zdrowie i miłość, to co jest najważniejsze dla nas. Pierwsza karta to jest król monet, czyli jakby taki jakiś przypływ finansów, czy jakiś facet, który ma finanse, nas nimi poratuje. Drugą kartą, no stawiałbym na to drugie, bo tutaj drugą kartą to jest paź monet, czyli ktoś młody, pełen energii, pełen ciepła, pełen humoru i, i to jest prawdopodobnie ta osoba, która nas jakoś podratuje finansowo lub, lub też emocjonalnie, chociaż tutaj jest z naciskiem właśnie na, na te finanse, więc jeżeli mamy kogoś bliskiego, można pewnie o to poprosić. Jeśli chodzi o pracę, jest tutaj dwójka monet, czyli karta, która oznacza kooperację z kimś, jakieś wspólne działanie, że są rzeczy, których sami nie jesteśmy w stanie podołać i potrzebujemy kogoś do pomocy. I, i to jest chyba ten moment. Jeśli chodzi o finanse, hmm, odwrócony wisielec. No, normalny by mówił, że fajnie się, się odciąć od życia, jak on jest odwrócony, to coś nas będzie ciągnąć do rzeczywistości. No to te finanse będą nas ciągnąć do rzeczywistości. Ale tu jest następna karta, to jest śmierć, która by oznaczała, że się kończą jakieś problemy, kończą się jakieś rzeczy, że można zacząć coś od nowa i szczególnie, o fajnie, drugą kartą jest koło fortuny. Tutaj może pokażę dlaczego, bo tak większość ludzi boi się tej śmierci w tarocie i uważają za jedną z gorszych kart. To nie do końca tak. Zależy, co koło niej jest. Jeżeli koło karty śmierci, to tak leżało, jest koło fortuny, to oznacza, że tu jest pomyślny obrót losu i ta śmierć w tym momencie oznacza jakiś koniec. Coś się kończy, zaczyna się coś nowego. Tutaj akurat jest fajnie, że jest to koło fortuny, czyli zaczyna się coś nowego z jakby większą pomyślnością, że to często jest taki nowy początek, nowy start, coś, coś nowego. Tutaj ta sytuacja raczej dotyczy uczuć, czyli jakby rozkwit uczuć, często nowe zakochanie. To mogło być coś takiego. Ciekawe karty na dziś. Nie życzę Wam ciekawego życia, bo jak to w chińskich wróżbach. Niech Wam się darzy. Dzięki za